Powrót do przeszłości. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat sprzętu, który wygląda i zachowuje się tak, jakby został stworzony kilkanaście, nawet 20 lat temu, ale w tym tkwi właśnie jego cała siła. To ma być proste, przystępne i łatwe w obsłudze urządzenie, które jednocześnie swoim wyglądem nie będzie kłuło w każdym, nawet bardziej klasycznym pomieszczeniu. Więc dzisiaj Magnat MC 200. Powrót do przeszłości. Co to w ogóle jest? Mianowicie jest to kombajn. To tak zawsze dziwnie brzmi, tak trochę rolniczo, ale tak od strony praktycznej. Jest to wzmacniacz z szeregiem dodatkowych funkcji. Mianowicie radio FM, radio DAB, odtwarzanie płyt CD, odtwarzanie muzyki ze Spotify'a, odtwarzanie muzyki przez Bluetooth. Dalej chcesz podpiąć do niego gramofon? Nie ma problemu. On ma złącze, żeby podłączyć dodatkowe urządzenia do niego. Jeżeli samo brzmienie z kolumn będzie dla Ciebie niewystarczające, też nie ma problemu. Podłącz subwoofer, będzie więcej basu. W tym małym urządzeniu naprawdę znajduje się dużo fajnych rzeczy. Czy można byłoby zrobić ich jeszcze trochę więcej? Tak, paru rzeczy nadal zabrakło, ale nadal musicie spojrzeć. Małe urządzenie, które ma zapewnić maksymalne pokrycie Waszych potrzeb i takich też mniej popularnych jak radio FM czy odtwarzanie płyt CD, znajdziecie tutaj bez problemu. Jeżeli pytasz się, jak porównać go do WiiM-a, to znaczy, że dosyć błądzisz. To nie jest tędy droga obrana przez tego producenta. To ma być urządzenie klasyczne, przede wszystkim spełniające klasyczne potrzeby. Czyli stawiacie go w sypialni, stawiacie go w kuchni, stawiacie go w gabinecie i dostajecie przede wszystkim radio. Robicie rano kawę, odpalacie radio, wiadomości. Proszę bardzo, zwykłe radio FM tutaj jest wspierane. Dalej, bardziej współczesne radio cyfrowe, czyli DAB, jasne, tak samo jest wspierane przez to urządzenie oraz płyty CD, nie najświeższe, bo Alice in Chains, Black Gives Way to the Blue. Tak samo tutaj są wspierane. To jest urządzenie, które ma być sfokusowane na tych właśnie elementach. Oczywiście też jest odtwarzanie muzyki ze Spotify'a, ale pamiętaj, tutaj kupujesz urządzenie, które potrafi odtwarzać radio, potrafi odtwarzać płyty CD i ma wyglądać bardzo, bardzo klasycznie. Taki jest jego urok. Muzyka z telefonu. Proszę bardzo, mamy Spotify'a, odpalamy na tym sprzęcie.
I działa. Jak najbardziej takie rzeczy jak Spotify są wspierane. Też jeżeli chcesz się połączyć z urządzeniem przez Bluetooth, też nie ma z tym problemu. On oczywiście wspiera Bluetooth, no ale skoro Spotify, ze Spotify'em zawsze łatwiej. Wi-Fi oraz przy pomocy LAN-u, więc też jest takie bardzo klasyczne rozwiązanie jak kabel ethernetowy. Wpinacie i jest działający. Jest też aplikacja, która pozwala Wam skorzystać z multiroomu, ale no nie spodziewam się, żeby ktoś z Was miał na tyle dużo rozwiązań właśnie od Magnata, żeby zrobić na tym duży multiroom. Niemniej jednak jest to w nim wbudowane. Tak samo jak też korzystanie z Bluetooth, ze Spotify'a i dalej. Jeżeli chcesz podłączyć telewizor, jest tutaj możliwość połączenia się przy pomocy kabla optycznego. Niestety nie ma złącza HDMI, ale optyczny wystarczy, żeby czysto przesłać dźwięk z telewizora na ten sprzęt i zrobić z niego taki mały soundbar. Kolumny, jakie są właściwe do tego sprzętu? No i oczywiście możecie podpiąć nawet takie Heco Direct Premium i one będą grały, tylko że ten sprzęt, umówmy się wprost, nie ma aż takiego kopa, żeby idealnie wysterować taką kolumnę. No sorry bardzo, jest to mały sprzęt, który oferuje jednak mniej mocy. Mimo wszystko spójrzmy realnie, jaka jest dla niego właściwa kolumna. No właśnie taka kolumna podstawkowa jak Klipsch RP600M, przy której on naprawdę nabiera tempa, werwy i właściwego brzmienia. To nadal jest tani sprzęt, gabinetowy sprzęt, gdzie za cały system zapłacicie około 5000 zł z kolumnami i wzmacniaczem. I wtedy powiem Wam tak, przy tym, że ten wzmacniacz daje 35 W na kanał, takie kolumny naprawdę dostają wystarczająco prądu, aby zagrać sprężyście, szybko, czysto i naprawdę głośno. Jak na to, że będziesz to słuchał nie na salonie 50-metrowym, tylko na pomieszczeniu 12-20 metrów. Brzmienie jest uczciwe. Dostajesz odpowiednią ilość prądu, odpowiednią czystość. Nie jest to w klasie D, nie jest to takie suche, puste granie, jest to w klasie B. Jest lekko ocieplone, jest lekko takie masywne, chociaż masywne, ale przy tych swoich 35 watach. Tylko że pamiętaj, jeżeli to podpinasz do właściwie dobranych kolumn, do kolumn podstawkowych, to naprawdę uzyskasz właściwe, mocne, fajne, ciepłe, naprawdę mięsiste brzmienie. Jeżeli dobrze dobierzesz kolumny, ten sprzęt potrafi zagrać i w naszym pomieszczeniu potrafił zrobić fajną, dynamiczną i nawet głośniejszą muzykę. Jeżeli szukasz sprzętu na 12, 15, 20 metrów kwadratowych, spoko. Jeżeli chcesz postawić na 50 metrach kwadratowych i oczekiwać, że będzie trzęsło ścianami, no to nie tędy droga. Do tego, do czego został on zaprojektowany, czyli do grania gabinetowego, jak dla mnie, nie masz do czego się przyczepić. Dwa minusy, o których trzeba powiedzieć. Przede wszystkim, jeżeli odpalasz muzykę ze Spotify'a, Po prostu bierzesz telefon, odpalamy Spotify'a i chcesz odpalić przy pomocy Spotify'a twojego telefonu to urządzenie, to tak nie zadziała. Musisz najpierw go włączyć albo z palca, albo z pilota i dopiero odpalić Spotify'a, bo moduł sieciowy jest nieaktywny. Tak po prostu ma. Druga sprawa, nie ma złącza HDMI, tak żeby go połączyć z telewizorem przy pomocy HDMI i tak samo, żeby telewizor obudził jego. Gdyby te dwie funkcjonalności zostały tutaj włożone, naprawdę byłoby super. Największa zaleta tego sprzętu to jest znakomity drugi system muzyczny. To znaczy, ja wiem, mamy wszyscy pociąg do takich potężnych systemów audio. Okej, kupujesz sobie coś innego. To stawiamy jako drugi, do sypialni, do kuchni, rano do kawy, odpalanie na tym radia, czy nawet na tym odpalanie Spotify'a. Ale wiedząc, że jeżeli chcesz zrobić grubą imprezę, masz ten drugi wielki system. To jako drugi system muzyczny naprawdę jest przekozackie. Będzie Cię to kosztowało z sensownymi kolumnami około 5000. On sam z siebie kosztuje około 2000 z groszami, więc z sensownymi kolumnami wyjdzie około 5000 za komplet, ale jako drugi system muzyczny do sypialni, do kuchni, do kolejnego pokoju naprawdę zrobi fantastyczną robotę i w tym momencie on się mi najbardziej sprawdza. Szczególnie kuchnia, tutaj rano wiadomości, on super. Bądźmy uczciwi, to jest sprzęt, który naprawdę mocno się trzyma historii. To jest sprzęt, który oferuje Ci radio, odtwarzanie płyt CD i to jest sprzęt, którego swobodnie nauczysz obsługi swojego dziadka. To ma być coś prostego. Tyle, że jeżeli patrzymy na nasz obecny cyfrowy świat, fajnie mieć dostęp do wszystkich informacji, tylko że zdarza się ten moment, kiedy wstajesz zaspany rano, że potrzebujesz po prostu, żeby coś prosto działało. Nacisnąć guzik, włączyć radio i wypić kawę. To jest do tego przeznaczone. To jest do tego przeznaczone, że w tym roku, za 5 lat on będzie działał tak samo i będzie tak samo prosty w użytkowaniu. I tak samo za 5 lat odpalenie radia i kawy rano naprawdę może zacząć porządnie dzień. Dziękuję i do zobaczenia w naszym salonie Technikarium Dzielna 21, Warszawa Wola. Do zobaczenia.